Hej, siemanko wszystkim. Dzisiaj otworzymy sobie tak. 6 saszetek. Bale, Hazard, Bale, Bale, Hazard i Lewandowski. 6 saszetek sobie otworzymy. To jest mój pierwszy film, chociaż sobie otworzyłem dwie puszki. Dwie puszki sobie otworzyłem też. Z tego, ale tak w ogóle już mam dużo kart, a teraz sobie otworzę ten. Pierwszą paczką będzie Bale. Zobaczymy, co nam się trafi. Ja sobie tak otwieram, chociaż nie wiem, tu się... O, ja sobie tak zawsze otwieram. Nie wiem czemu, ale tak mi jest po prostu lepiej. O! Tu mamy tak. Tu już pokazałem. Rumunia. Rumunia, tak. Bogdan Sancu jakiś. James McClean, Irlandia. Tu mam, o, pięknie, Top Jurel, Rock, Kana z Albanii. Piękna. O, jedenastka Słowenii. Islandia, mam, moja powtórka i Belgia. Nie mam jeszcze tej karty, pięknie. Okej, tu mamy tak. Tu może sobie oprzemy Tom i Top Jurel. Piękna to była dosyć ładna. Tu będą to nasze. A otwieramy następną paczkę. Otwieram następną paczkę. Zobaczymy, co tu będzie. Oj, kolejna powtórka do kolekcji, niestety. Tu będziemy i tak. Okej, to sobie przesuniemy. No ja to już sobie podejrzewam. Mam tak, Islandia, moja powtórka. Ukraina. Maga... Nie wiem, zapomniałem, jaki to jest kraj. Chorwacja. Jedenastka Chorwacji. Piękna karta specjalna i Making and History. Tu będzie Walia chyba. Jedenastka. Tutaj, okej. Aha, Dynamo, jeszcze Marcelo z Chorwacji, tu mieliśmy. Tutaj. Tak. Otwieramy kolejną paczkę. Paczuszkę. Z tego. Mam nadzieję, liczę na autografy, na sygnaturę. Naprawdę liczę. To są piękne karty moim zdaniem. I nawet jeżeli to nie są prawdziwe autografy, bo to nie są. Są tylko tak maszynowo robione, ale są, mi się one bardzo podobają.
Okej. Okej. Tak. Ukraina. Nie, nie mam tej karty. Słowenia też nie mam tej karty. Ramosa mam. Musao Sisake z Francji chyba mam. O, i tu pięknie z Francji Defensive Rock. Piękna karta. I tu Top Joueur Dawid Alba. Alaba. O, piękne, piękne karty, naprawdę tutaj. Te. Tutaj Top Joueur może ten, ale ten Steve, naprawdę ja liczę, tu już mam, jesteśmy tylko, jeszcze tylko trzy paczki nam zostały. Już trzy otworzyliśmy. Teraz proszę, żeby weszedł jakiś autograf. Był. Naprawdę liczę na to. Tu najprawdopodobniej są jakieś karty specjalne. Tu mam tak. Aha. Okej, tak. Irlandia, Ukraina, Szwajcaria, Espania, znaczy Chorwacja, Dynamo i piękny One to Watch, Islandia. No na razie nie wpadają najlepsze karty. Chociaż nie jestem zły z tego powodu. Teraz o tutaj. To już sobie podejrzałem. Okej. Tak, on ma się Czeska Republika, Albania, Chorwacja, Key Player. Tu mam piękny Inventivenes, Czeska Republika. Tu mamy tak, no, Północna Irlandia i Chorwacja. Bramkarz. Mandzukic. Teraz liczę, proszę, niech pan jakiś autograf. Chociaż to jest, wiem, że to jest mało prawdopodobne, ale wiem, co będzie. Inventivenes najprawdopodobniej kolejny. Goal Machine. Harry Kane. Pięknie. Uuu, Albania. I tu mamy tak. Dobra, już sobie. Uuu, piękna. Inventivenes z Rosji. Tak, Joe ma tu Portugalia. To nie wiem, co to jest, ale to już mam. I Espania mam. Ładne karty mi się dzisiaj trafiły, chociaż no jednak miałem czas, miałem jednak nadzieję na tam, miałem jednak nadzieję na miałem nadzieję po prostu na autograf kogoś.
Ale no raczej nie udało mi się to dzisiaj, ale tak czy jak ładne karty wpadły. Nie mogę pogardzić. Tak na 6 saszetek dobre karty. I tu jeszcze może od razu, jak jest, to mój album zaprezentuję. Taka strona startowa. Tu mamy tak, maskotka, piłka, mamy logo. Logo, tutaj logo z Road to Euro, UEFA Euro 2016, tak, to są te drużyny. Teraz pokażę wam tak, może wezmę teraz tak, normalnie do ręki. Tak, tu mamy Szwecja. Mamy Szwecję, Hiszpanię, Hiszpanię. O, ładnie. Tu niektórych mam naprawdę dużo mam z tych. Tu mamy Portugalia. Mam tak, Portugalia, mam Cristiano Ronaldo na legendzie. Tutaj mamy Rising Star tego Portugalia William, Cristiano Ronaldo na limitce. Tu mam Game Changera. I tutaj pięknie ten. Mam Irlandia, legenda i oczywiście logo. Niemcy. Tu limitka Neuera. Tu właśnie mówię, tu mam już dwa te autografy powtórka. No po prostu mi one tak wpadają, to są chyba dlatego tak liczyłem na autografy. No w ogóle one mi się tak podobają te karty. Chciałbym, żeby mi coś wpadało. Tu mam piękną kartę Friends and Foes. Mam Roberta Lewandowskiego. Mam też trochę kart z Road to Euro. Eliminację do Euro. Mam dwie limitki Lewandowskiego i jedna Maciej Rybus. Mam Chorwacja. Mam dwie ten powtórki, jeszcze muszę powkładać jedną w drugą. Ten Włochy. Włochy, o może tak będę trzymał, będzie lepiej. Tak, Włochy. Tu będzie tak, Anglia. Tu będzie Anglia. Tu będzie Turcja, bodajże. Belgia. Mam Hazarda limitkę. Francja, tu mam legendę Francji. Francja, Szwajcaria, Suomi? Słowacja chyba, ale nie jestem pewien. Rumunia, Rosja, Rosja, Austria. To właśnie te, nie wiem, tu mam Inventive Vanessa piękną i Double Trouble. Słowenia.
Walia, Norwegia, Serbia, Republika Czeska, tu mam Czeską Republikę, Albania, Albania, Islandia, 11 Islandii już mam. Czas, Grecja, Słowenia, Republika Słoweńska, no tak, Bośnia Hercegowina, ona chyba odpadła, to jest, nie, tak, ona chyba odpadła. Ukraina. Ukraina i tu mam tak, Północną Irlandię i tu mamy Irlandię i tu nie wiem, co to jest za team. Nie ma za bardzo ten, ale to jest Making History i to jest chyba z tych starych. No, to jest chyba z tych starych, to jest Road to Euro. Chociaż nie, te nowe. Dobra, to kończymy ten filmik na dziś. Pięknym akcentem nasze karty. Dziękuję, dzięki i pa!